Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku, 12 z Minecraft PlayStation 3 Edition na modach. I tak, chciałem wam ogłosić takie coś, że w święta Trzech Króli będę miał prawdopodobnie gotową paczkę modów, które na razie znalazłem. I ja się zgubiłem, robi się ciemno i chyba nie przeżyję tego. Aha. Chyba nie. Chociaż widzę mój domek i wioskę. Jest! Jestem ocalałem. Ocalałem. Nie, nie. Zabrzmiało jakby z filmu. Polecam. Chociaż nie pamiętam, czy to było... Chociaż nie widziałam tego filmu, ale widziałam zwiastuny. Chyba od 16 lat. Aha, chyba ta. Niestety. Ale no trudno. Najpierw przeróbmy jeszcze drewno. Oh my god. Łojen. I możemy iść z tym koksem. A, bogaty jestem. To jakbyśmy to zrobili? A, może najpierw to. By się przydało trochę szybciej. O. A na to zużyjemy kamienną, żeby też nie marnować. Wow, wow, wow. Sporo mamy tego. No i tak, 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 tak. Gdzieś dotąd. Już nie wiem, czy będzie mi... Ale okej. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. I tak, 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 tak. I tak, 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 tak. I tak, tak, tak. A nawet jak coś, to będzie bez podłogi. No, chyba będzie bez podłogi. Mi się tak wydaje, bo zobaczcie, tyle mi wystarczyło, no to chociaż jakaś tam podłoga na pewno będzie. Tu będą drzwi.
Tak, oj. Wpadłem do dziury zrobionej przez creepera, czyli zielonego ogórka. Ogórki, ogórki. Ach, tak. To już dzisiaj jest ostatni mój filmik robiony. I jeszcze nie wrzucony. Zobaczę, jak się nagrywa. Na 3 minutki. No. Jakąś tam podłogę zrobię na pewno. Tylko teraz tak. Na pewno tu musi być podłoga. I drzwi. Gdzie są drzwi? Tu są drzwi. Okej, i teraz potrzebuję łopaty. Gdzieś tu miałam. O, mam. O, ale szybko poszło. Tutaj mam po prostu prędkość światła. Bam, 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 bam. Drabinka spadła. No, drabineczko, przeżyjesz. Jej. Dzisiaj w tamtym odcinku było 10 minut. Bo dzisiaj akurat trochę mam tych filmików i zajmuje mi to miejsca. Powoli to będę usuwał je. Będzie na YouTube, będzie zawsze, ale na mojej kamerze nigdy. Teraz mam jeszcze 9. No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Łops. O, no to na tyle mi tylko wystarczy. Czyli jako tako powiększyliśmy domek i to strasznie. O! I dawajcie łapkę w górę. Bam, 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 bam. Ale teraz powiem wam, że czekajcie, wyjdę, że chałupa nam się udała. Tylko kurde, jakby tutaj zdjąć, to może by była cała podłoga. Dzisiaj mam dużo czasu do Sylwestra. Myślę, że do Sylwestra na pewno wszystkie wrzucę filmiki. No i oczywiście jeszcze chciałam wam powiedzieć, że psiego roku do siego.
Ale jak się pożegnam z wami, to jeszcze to powiem. Uwaga, czyli raz, dwa, trzy, cztery. I tak. I łapeczka znowu jest. Taka trochę dziwna, ale przynajmniej jest. Jakby chociaż tutaj było, to by była trochę normalniejsza. Albo jakby było jeszcze tutaj była ziemia, to by była normalniejsza łapeczka w górę. Ale ogólnie powiem wam, że już to są klimaty takiego domu minecraftowego. Okej, zobaczyli się nagrywa. 7 minut. Jeszcze mamy trochę. Myślę, że dzisiaj teraz 12 minut. <gasps> Tylko nie dałem jeszcze tych drabinek. Gdzie są, gdzie są, gdzie są? Tu są, tu są, tu są. Gdzie, gdzie? Tu. Hop. I tam coś inne jest, mamy. Czekajcie, przesunę kamerę. O! A kurczę. I chciałam jeszcze zrobić... Boże. Panie kapitanie, mamy dziurę w pilocie, czy tam... Jak to tam było w samolocie? <laughs> Nie no. Pewnie, że w pilocie. <laughs> Oczywiście żartuję. Troll. O Boże, już czuję, że będzie w ogóle ogólnie tutaj ciężko. Czekajcie. Tutaj gdzieś był piasek? To. I oczywiście woda z tym. Cudownie, ja po prostu kocham ludzie wodę. Ech. Po prostu dla mnie woda jest życiową fantazją. Zawsze chciałam być wodą ogólnie. <laughs> Nie no, nie no. 8 minut, okej. Ale mi się podoba nawet ta kolej, tylko jakby na przykład zrobić tu jeszcze coś. Na przykład o tak. By było lepiej. Moim zdaniem by było lepiej. Tylko jakby tu wyskoczyć? Może tak. Żeby nie marnować dirta, wejdziemy trochę dziwacznie, ale jakoś tam wejdziemy, nie?
Okej. No i taka kolej może być. Takie metro na razie może być. I czekajcie, zobaczę, czy jeszcze mam kobla. Mam i to sporo. I chciałbym gdzieś zrobić takie słupy dwa. Jakbym tak zrobił na przykład hop, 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 hop. Tak hop, hop, hop. Nie, tak by było trochę dziwnie.